Hejka misieczki, z tej strony Paulix. Dzisiaj gramy sobie w Brookhaven. Będzie to po prostu taki odcinek, bo to jest mój pierwszy film. No i właśnie, no wiecie, nazywam się Paulix. Dobra. Będziemy mieli tutaj dom. Szybko sobie może pobiegniemy, bo tu jest wolne. No, co tutaj robią drzwi? Ale tam? Halo, poczekam, poczekam. Dobra. Już tylko sobie zrobię domek, zaraz wrócę do was. Dobra, już, a nie, czekajcie. Dam sobie po prostu nazwę. Już mam urządzone, jak widzieliście, tutaj mam ten napis. Paulix, tutaj mam ten płów. No wiecie, tego, różne rzeczy. O, tutaj mam takie, wiecie, to kotki małe mam. Tutaj mam safe, w którym mam dużo pieniędzy. Tutaj mam oto, czyli, że wiecie, w grze. No i właśnie teraz pójdziemy sobie tu i jedziemy sobie na jakieś jedzonko, ale na początku robię zakupy. Szybkie zakupki. Tylko biorę kartę z plecaka, żeby nie było, że nie zapłacę. Bierzemy koszyczek. Szybko zrobię zakupki. Lody nie są, nie, bo są niezdrowe. Jabłuszko, zielone jabłuszko, bananek jakiś, wodę mineralną, wodę źródlaną, mleczko się by przydało, żeby mieć białko. No może ryż z jednego ryż jest. No dobrze, ja tylko pakuję, o, pakuję teraz. No, mogę, czekajcie. Mogę teraz. Mamy tego, zakupy. Będziemy je szybciej prędem odnieść do mojego domku. No. To teraz pakujemy do lodówki. O, już spakowane. Teraz idziemy na jakieś jedzonko na miasto. Dobra, jedziemy. Tylko muszę wziąć samochód tutaj. I po niego, no jak już będzie ciemno, <coughs> to może pójdę do kina. Nawet jak będzie jasno, to pójdę do kina. Po prostu, no wiecie. Muszę tutaj sobie pójść, bo jestem trochę głodna. No już powinnam zjeść obiad.
Ojej, tu się pali. Może ja to zgaszę? Do 100. No dobrze. No bym chciała te hot dogi tam, gdzie są. No. Dziękuję. Postawię sobie. Teraz sobie je zjem, ale dobre. Ale dobre. Teraz odniosę pusty talerz. O, proszę. Dobra, idę szybko. O, teraz idziemy. Idziemy tam. Miałam jeszcze iść na kawkę i jakąś muffinkę, ciasteczko. A potem do kina. Może... Dzień dobry, bym poprosiła o to. Nie, to też. Pączek. I oczywiście kawka, po to przyszłam, ale to bierzemy sobie na wynos. Na razie sobie weźmiemy szejka. No i za to wszystko, oj, drogo, 100 zł aż. No dobrze, proszę. Mam kartę nawet więcej niż 100 zł, 1000. Oj, przypadkowo wyszłam z auta. Dobra. No, nie musimy się nigdzie cofać. Może jeszcze poszłabym sobie na loda i po prostu do salonu gier. Na początku do lola, da, czekoladowego, mniam, mniam. Wiem, że to nie jest trochę zdrowe, ale ja bym chciała po prostu spędzić ten dzień bardzo dobro. Bo jak wiecie, już idą wakacje, więc no. Wow, jeszcze tutaj sobie pogram. Chwilę. No, okej. Pograłam. Teraz co? No jeszcze bym na coś sobie pojechała, tylko na co? O tam. Wejdę do tego kina, sobie jeszcze coś pójdę na siłownię i tak dalej. Oj, karty bym zapomniała. Może będzie kiedyś mój koncert się odbywał. O, pizzerka. Jedną pizzę poproszę. Jeden kawałek. O, jaka dobra była. Oczywiście zapłacę. Nawet napiwek zostawię.
Dobra, teraz sobie trochę pobiegam na bieżni. Oj, mam mało baterii. Dobra, szybko. O, poczekajcie. Dobra, musiałam mieć tylko ładowarkę. Trochę czasu minęło już. Okej. Poćwiczymy sobie. Wow. Jakie to ciężkie. O, ale to będzie jeszcze. Och, ciężkie. Och, po tym kilku minutkach już się trochę zrobiłam głodna. Pójdę sobie na jeszcze jednego hamburgierka. Dziękuję, zapłacę. O nie, jeszcze do kina. Do kina, zaraz nie zdążę do kina. Zapomniałabym, wyleciałoby mi to z głowy. O, bym chciała to Reese's. Ten popcorn i zapłatę. Dobrze. Zjem sobie teraz Reese's, jak się zaczyna show. O, już się zaczęło. Czekajcie tutaj sobie, bo ja miałam tutaj usiąść. Kilka godzin później. Ale ciekawy jest ten film. Ale już się niestety skończy. No, ja muszę już pędzić chyba do domu, bo już jest ciemno. I muszę się przespać. Ale jestem już najedzona. Teraz muszę tylko zaparkować. Oj, czerwona stop. Dobra, nie. Policja nie zauważyła. Bo w sumie tutaj nie jeździ policja. Szybko, wiecie, że takich w prawdziwym życiu nie można robić praw, ale w Robloxie można chyba. No dopóki nas nie złapią do więzienia, co robią te drzwi, nie wiem, ale okej. W końcu w domu. Muszę napisać. Kręcę film. Hej, hej, kręcę film. No. A, to moja youtuberka. To ja. Dobra, idę spać. Przejmuję się nią. Musiałam napisać, że kręcę film, bo do niej mogę pisać. Dobra, to ja się prześpię. Jeszcze jest noc, ale wyjdę. O, wykąpię się i tak. O 3:00 oczywiście musiała być też pobudka. Jak wiecie, o 2:00 chodzi mi o... I się z wami już no powoli żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!